Myślę, że największy problem będę miał o charakterze gramatycznym, mianowicie jak używać czasu przeszłego wobec takiej osoby, której ja nawet nie potrafiłem o niej nigdy mówić starsza pani, chociaż jak ją poznałem, to była już starszą panią metrykalnie. Poza tym jako jej sekretarz znałem jej PESEL, więc wiedziałem też, jak to, znałem jej datę urodzenia. Ale też zawsze wydawała mi się ona osobą pozbawioną wieku, pod wieloma względami młodszą ode mnie. No więc jej odejście wydaje mi się tym bardziej skandalem metafizycznym. Wszystko tak było wokół niej zorganizowane, żeby to się odbyło po cichu i żeby to było z zachowaniem taktu jak największego i żeby ona przynajmniej miała komfort bycia w domu. No to było najważniejsze, że ona umarła w domu, w swoim pokoju, w swoim łóżku i spokojnie, we śnie, czyli właściwie tak jak wszyscy byśmy sobie, jak sądzę, życzyli, żeby to się odbyło. Jeszcze 2 dni temu, w sobotę, byłem u niej tak jak zwykle, przychodziłem z różnymi sprawami, z korespondencją, którą jej czytałem. I ona sobie zażyczyła wówczas, chociaż była już bardzo słaba, zażyczyła sobie wówczas, żeby pielęgniarka posadziła ją w fotelu, w końcu przyjmuje gościa i wówczas zapaliła ostatniego papierosa i wypiła ostatnią kawę i rozmawialiśmy tam o jakichś takich zwykłych rzeczach, niepoetyckich, ale też do końca, jak jeszcze mogła, pracowała nad nowymi wierszami i może to patetycznie zabrzmi, ale to ten problem gramatyczny, o którym mówiłem, czasu przeszłego, trochę złagodzi fakt, że w czasie teraźniejszym można mówić o jej wierszach, a nawet w czasie przyszłym, ponieważ w tym roku ukaże się nowy tom, którego nie dokończyła. Jest w nim kilkanaście wierszy.